Dobra, damy ją tutaj do środeczka. Chodź tu, kochanie. Do nas tutaj do środka. Chodź. Trzymaj ją, ja dam, daj mi rączkę. Siadaj.
Tablica, tablica, ślizgowego konicka, moja miła podejmij ją,
Moja miła, podejmij ją.
Ja nie mogę.
Gdzie my mamy iść?
Bo chyba rundę robią.
Lewa do góry, prawa na początek.
Wolniej, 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 wolniej.
Tego pana pierwszego odetniemy w razie W.
Za dużo. Za dużo. Nie, no średnio
Żartuję.
Ja znam jeszcze robicie bardzo dobrze. Tak.
Panie wójcie, na Twoje ręce wręczamy dzisiaj upieczony z tegorocznej mąki chleb, owoc ziemi oraz pracy rąk ludzkich, symbol życia, radości, sytości i szczęścia. Prosimy, abyś jako gospodarz gminy dzielił nim równo i sprawiedliwie, tak aby nikomu go nie zabrakło. Szczęść Boże.
Panie wójcie, bardzo prosimy. Duże brawa, duże brawa, kochani. Ja bym prosił tutaj wieniec. Aha, jest tutaj wieniec pod sceną. Panie wójcie, prosimy o kilka słów.
Drodzy rolnicy, drodzy mieszkańcy, szanowni goście, otwierając tegoroczne gminne dożynki w Rajczy, witam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców z gospodarzami dożynek z Rycerki Górnej na czele. Witam delegacje z poszczególnych sołectw, wystawców i twórców ludowych oraz zaproszonych gości, którym bardzo dziękujemy za obecność na naszym dzisiejszym święcie. Witam rolników, sadowników, ogrodników, leśników i pszczelarzy, najważniejsze osoby na dzisiejszej uroczystości oraz wszystkich zgromadzonych. Dożynki są zwieńczeniem okresu zbiorów wszelkich płodów ziemi, a zwłaszcza zbóż, dzięki którym mamy w naszych domach chleb, który od wieków uważany był za dar zapewniający życie. Był otaczany wielkim szacunkiem i znaczony znakiem krzyża przed jego dzieleniem. Przepiękna polska tradycja nakazuje dzielić się chlebem. My też chcemy się podzielić tym chlebem ze wszystkimi mieszkańcami gminy Rajcza i przybyłymi do nas gośćmi. Niech to dzielenie się chlebem będzie również wyrazem tego, co stanowi jego jedną zintegrowaną wspólnotę. Niech nigdy nie zabraknie chleba nikomu w naszej gminie i naszej umiłowanej ojczyźnie. W dniu dzisiejszym oddajemy hołd i składamy podziękowania wszystkim, którzy podejmują trudne wyzwanie działalności rolniczej na naszej górskiej, beskidzkiej ziemi oraz wszystkim rolnikom z terenu całego naszego kraju za trud żniw i uprawy ziemi. Na zakończenie pragnę podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji i oprawy naszego dzisiejszego święta. Na początku szczerze dziękuję księdzu proboszczowi za piękną mszę świętą, księdzu misjonarzowi za piękną homilię, zespołowi Rajcusie oraz naszemu chórowi parafialnemu za piękną oprawę tej mszy świętej. Bardzo dziękuję starostom dożynek, pani Krystynie Kocoń i Grzegorzowi Szczotka. Dziękuję sołectwom z sołtysami na czele, paniami i panami z kół gospodyń wiejskich z Rycerki Górnej, Rycerki Dolnej, Rajczy Dolnej, Soli i Zwardonia, druhom z Ochotniczych Straży Pożarnych z pocztami sztandarowymi oraz kołu Głuszec z Rajczy. Zespołom, kapelom, artystom, którzy uświetnią swoimi występami naszą uroczystość i wszystkim Państwu za obecność. Zapraszam wszystkich do wspólnego świętowania. Szczęść Boże!